Cześć, ja jestem Martyna i zapraszam Was na drugi odcinek o postaciach z serii gier o Reksio. Dziś przyszedł czas na Reksio i U F O. Kogut Wynalazca. Jako pierwszego w tej części poznajemy Koguta Wynalazcę. Jest majsterkowiczem, amatorem. Chociaż jego konstrukcje były dość ciekawe i, co najważniejsze, działały. Gra Reksio i U F O była debiutem dla Koguta Wynalazcy. Obudziły go dziwne głosy wydawane przez U F O kury. W trakcie porwania kur z kurników wpadł w panikę. Jego gdakanie obudziło Reksia. Wspomina wtedy również o Kornelku, czyli swoim bracie. Kiedy Reksio pokonał U F O, a Kretes przekopał ocean, Kogut zaczął projektować wajchadłowiec. Pojawił się dopiero pod koniec przygód, gdzie raduje się na widok brata.
A kto to? Czy... Czy to ty, ko, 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 Korneliuszku? Tak, to ja, bracie.
W kolejnej przygodzie pojawił się w intrze, gdzie znalazłszy album, wezwał Kretesa, by ten pomógł Reksiowi. Zaprojektował teleportki i z ich pomocą wystrzelił Kretesa w album. Sam czytał i bacznie obserwował przygody naszych bohaterów w Krainie Czarów. Na przykład, kiedy Reksio przegrywał w pojedynkach, Kogut mówił: Reksiu, ocknij się. Pojawił się znów pod koniec przygody i powiedział, że list jest z przyszłości i że bohaterowie muszą zbudować wehikuł czasu.
Nie jest dobrze. Ten list, co go, go, go znaleźliście, odczytałem go. To list z dalekiej przeszłości. Zawiera schemat budowy wehikułu czasu. Musimy nat, nat, natychmiast wziąć się do roboty. Los wszechświata jest w naszych rękach.
No nie wierzę. Molly mi tego nie daruje.
Tradycyjnie pojawił się także w intrze wehikułu czasu, kazał Reksiowi i Kretesowi zbudować wehikuł, którego sam nie zaprojektował. Później okazało się, że kiedyś budował łódź podwodną. Kazał Reksiowi zbudować żurawia, by wyłowić części do budowy wehikułu. Nurkiem został Kretes. Zamiast w outrze pojawił się w środku gry. W przyszłości stworzył kombinację deskorolki i dykty. W Kapitanie Nemo jego rola spadła do trzecioplanowca. Zbudował wielki helikopter, uratował Reksio i Kretesa przed utopieniem się w oceanie. Kretoński ruch oporu Kuran. W kosmosie, na planecie Kuran, gdzie Reksio i Kretes lądują awaryjnie, poznajemy członków kretońskiego ruchu oporu La Resistance, czyli organizacji składającej się z kretonów, która miała na celu przeciwstawiać się dyktaturze kuratora. Jej członkowie dzielnie stawiali opór. Pierwszą członkinią organizacji, którą poznajemy, jest Molly, która uradowała się na spotkanie psa z gwiazd, stwierdzając, że przepowiednia nie kłamała.
No nie wierzę. Pies z gwiazd. A więc przybyłeś. Przybyłeś nas uratować. Przepowiednia nie kłamała.
Przekazała bohaterom jej treść. Molly i Kretes zakochali się w sobie od pierwszego wejrzenia.
Kretonka przedstawiła następnie widniejących na fotografii pozostałych członków ruchu oporu, jego założyciela Czekopare oraz odpowiedziała o układzie Kurana. Pierwszym zadaniem, które dostali bohaterowie od Molly, polegało na uwolnieniu członków La Resistance z więzienia. Po udanej akcji na osobności Molly z Kretesem dopracowała szczegóły dalszego planu działania. Molly odtąd wyznaczała bohaterom kolejne zadania, mające doprowadzić do obalenia kuratora. W ostatnim etapie znajdowała się na pokładzie odkurzacza. Pod koniec gry wraz z Kretesem, który postanowił zostać na Kuranie, pożegnała Reksia i Kornelka. Postać Molly pojawiła się dopiero w Reksio i Kapitan Nemo w scenie końcowej. Oznajmiła Kretesowi, że trochę tęskniła, ale nie za bardzo. Oraz rozwiała jego wątpliwości w sprawie makaronu.
Och, Molly, bardzo tęskniłaś.
Trochę tak, ale nie bardzo.
Jak to? A ja omal nie uschłem z tęsknoty.
Tak to nie ma cię od dwóch dni. Nawet makaron nie zdążył jeszcze do końca ostygnąć.
Odcedziłaś?
Odcedziłam, makaron jest bezpieczny.
Kochanie.
Kapitan Maldurf von Kretoff jest również członkiem kretońskiego ruchu oporu La Resistance. Jak każdy z członków ma niebieski beret i jasny płaszcz. Ma ciemne okulary i bardzo lubi lizać i podrzucać lizaka. Pierwszy raz go widzimy, gdy Kretes podkopuje się pod więzieniem w celu uwolnienia kretonów. Potem pracował lub dokańczał projekt odkurzacza.
Przy pomocy tego urządzenia odkurzymy jajo z kur i będzie ono odkurzone.
Pod koniec przygody wraz z Jean-Paulem i Kretim odkurzyli jajo i jednocześnie uratowali kury. W Reksio i Czarodzieje Maldurf wraz z kretonami czekał na makaron. Z nudów zaczęli analizować ofertę.
Ile można czekać na ten makaron?
Skandal.
Skandal, Kretesie.
Skandal, a ponadto wstyd.
Ech, zobacz co dają w telewizorze.
Reklamy dają.
Ble. O, nasza oferta.
Ej, znam.
To my tam gdzieś jesteśmy w środku, nie? W którymś, w tym, w tym drugim chyba też.
W tym drugim jesteśmy.
Drugim.
W części o wehikule czasu pojawił się w nieudanych scenach jako członek hiszpańskiej inkwizycji.
Nikt nie spodziewa się hiszpańskiej inkwizycji. <laughs>
No chyba.
No, to wystąpiliśmy.
No nie, nie. Niech to się już wreszcie skończy, bo już naprawdę.
W Kapitanie Nemo pojawia się wraz z kretonami oraz Blubem. Dyskutują oni o engine'ie oraz o wynalazku starożytnych kretonów. Później przez uderzenie młotkiem dostali się do dziewiętnastego wieku, kiedy Kretes przechodził, poprosili oni o jego pomoc. Z początku Kretes nie chciał, jednak powiedzieli, że dostanie coś, co znajduje się w bagietce. Po wypełnieniu zadania on i cała czwórka najedli się bagietką, a Kretes kontynuował zadanie – odszukać Holmesa.
Jesteśmy na końcu.
Yy, ale nie do końca.
Nie do końca na końcu, czyli gdzie?
No akurat tak wyszło, że na początku.
O matko, co my teraz zrobimy?
Słyszę, ktoś się zbliża. Poprosimy go o pomoc. Psst, psst, ty, musisz nam pomóc. Musisz nam pomóc.
Ja nic nie muszę. Zaraz, zaraz. To wy nędznicy?
To my, Vive la Resistance.
Jean-Paul Chrétien to kolejny członek kretyńskiego ruchu oporu. Bardzo często kłóci się z Maldurfem. Mieszka na Kuranie, praktycznie cały czas jest zdenerwowany i obrażony. Zna się na statkach kosmicznych, dlatego naprawił wahadłowiec. Potem, gdy Reksio przyniósł mu pilnik.
No nie wierzę, znalazłeś pilnik! No, Kreti, do roboty!
Przez jakiś czas był osadzony w więzieniu wraz z resztą kretonów. Podobnie jak Maldurf, pojawił się w kolejnych częściach przygód Reksia. Czwartym członkiem kreteńskiego ruchu oporu jest Kreti Kretonen, cichy, spokojny kret. Ruch oporu uważał, że Kreti własnymi zębami rozszarpał generator pola siłowego.
Kretiemu bardzo podobało się na Indorze. Podobno własnymi zębami rozszarpał generator, omal nie tracąc przy tym życia.
Podróżował razem z Reksiem i Kretesem po układzie Kurana.
Własnymi zębami, co, Kreti? No nie wierzę.
Pod koniec gry członkowie kreteńskiego ruchu oporu myśleli, że Kreti zrobiony jest z dykty. Jednak nie była to prawda.
Hm, Molly, Molly, za chwilę Jean-Paul coś ci pokaże. Przygotuj się na szok. Hm, dobrze. Poproszę następną animację.
No nie wierzę. Kreti zrobiony jest z dykty.
Niestety tak.
A ja mu tak ufałam.
Nam też trudno w to uwierzyć. Jak to możliwe, że nikt z nas wcześniej się nie zorientował?
Ej, wcale nie jestem z dykty. Taką po prostu mam rolę.
No nie wierzę. Mi się wydaje, że po prostu zapomnieli cię zanimować.
Wcale nie. O, zobacz.
To ma być animacja?
Co chcesz? Bardzo dobra animacja. Prosta.
Te. Jak chcesz wystąpić w następnym programie, Kreti, to się będziesz musiał bardziej postarać.
A, doprawdy.
Daj mu spokój, Jean-Paul.
Bindory Indor. Bindory to mieszkańcy Indora. Są to dwugłowe indyki. W wyniku tego, że połowa plemienia, zwana potem Motykiuszami, nie oddała bardzo ważnego przedmiotu drugiej połowie, zwanej potem Ciapciulepcimi, podzielili oni murem plemię i wioskę, dzieląc też totem.
Który potem posłużył za klucz do odkręcenia wielkiej śruby w generatorze. Wkrótce dzielny pies Reksio odnalazł głowę rodu Motykiuszów, który stracił pamięć i zagubiony bardzo ważny przedmiot. Po czym komandor Kretes zburzył mur dzielący pogodzone już rody. Kurakis. Na planecie Kurakis poznajemy postać barony żabby Harko Kokonena, który zamieszkuje swoją twierdzę, dość pilnie strzeżoną. Jest gruby i chciał sobie zmniejszyć brzuch, dlatego więził kota Kotta i chciał go zmusić do oddania mu lebiodki, która jak wiadomo jest w stanie wszystko zmniejszyć. Ostatecznie zapisał się na aerobik po tym, jak Kretes wygrał kosmiczny wyścig.
Przekonaliście mnie. Od dzisiaj rozpoczynam nowe życie w stylu sportowym.
Super.
Żegnajcie, przyjaciele.
Żegnaj.
Kot Kot jest kosmicznym kocurem zamieszkującym planetę Kurakis. Jest on fermentem i hoduje cenną lebiodkę. Torturowany przez baronę Żabbę, gdzie musiał pozować do rzeźby Zniewolony Umysł dwa, znał także kod do bramy portu kosmicznego na planecie Kuran.
No i jeszcze kod dostępu do portu.
No już bym zapomniał.
Łabądek, łabądek, bałwanek, bałwanek. Nagrałem to dla was na taśmę, żebyście nie zapomnieli.
U F O kury. W grze na swojej drodze spotykamy także U F O kury, które ślepo służyły kuratorowi. Kierowały U F O i jajfajtery. Mają zielone pióra, ubrane są w niebieskie hełmy i niebieskie ubranie. Na początku wypowiedzi zawsze mówią mi.
Mi, mi, mi. Nie wiem, kim jesteś, ale wyglądasz podejrzanie. Idź stąd!
Kurator. Sprawcą całego zamieszania jest Korneliusz, znany też jako kurator, czyli zaginiony brat koguta wynalazcy Angeliki i Justynki. W tej części gry pełnił funkcję kuratora układu Kurana. Pierwszy raz widzimy go w intro gry, kiedy to obserwuje, jak U F O kury wyładowują ze statków porwane z ziemi kury do portu lotniczego na Kuranie. Gracz poznaje jego imię już na samym początku rozgrywki od koguta wynalazcy, który w rozpaczy nad porwanymi siostrami wspomina porwanego przed laty brata. Więcej o nim dowiadujemy się od Molly, która nazywa go między innymi uzurpatorem. Wykonując kolejne zadania, Reksio i Kretes dowiadują się coraz więcej o kuratorze. Reksio spotyka się z nim twarzą w twarz dopiero w ostatnim rozdziale opowieści, gdzie na pokładzie jaja śmierdzi, musi go unikać, aby nie zostać trafiony czasoprzestrzennym teleporterem chaosu. W końcu dzielny pies zmienia kurs bazy kosmicznej, nakierowując ją na gwiazdę układu, a kurator zdradza mu swoją prawdziwą tożsamość.
Kornelek próbuje zaatakować bohatera swoim szponem, lecz trafia przypadkiem w komputer, uniemożliwiając sobie tym samym zmianę kursu. Przyznaje się do porażki i prosi bohaterów, by zabrali go ze sobą, obiecując, że będzie już grzeczny.
Weźcie mnie ze sobą. Wrócę do brata i będę już grzeczny. Naprawię całe zło, które wyrządziłem.
W kolejnej grze, po porwaniu Reksia, decyduje się polecieć na Kuran, aby zabrać zeń Kretesa. Potem asystuje komandorowi przy budowie teleportków, głównie stojąc z boku. Uważa je za proste i genialne.
Długo nie mogłem się zdecydować, który punkt wybrać. A może zamiast teleportera wybudujemy potężne jajo. Koko, bracie, co ty na to?
W wehikule czasu pojawia się w pierwszym epizodzie. Ma on podobną rolę do tej w Czarodziejach, ale jeszcze zmniejszoną. Stoi przy budowie wehikułu czasu. To on głosi wiersz o ukryciu Leja na ziemi.
Ale pamiętam taki wierszyk z dzieciństwa. Lej się, lej do leja się wlej i wyciągnij korek, bo dzisiaj wtorek.
Słaby wierszyk.
No, taki podwórkowy.
W alternatywnej przyszłości żyłby w zapadniętej szopie wraz ze starym kogutem w strachu. W Kapitanie Nemo tutaj widzimy najmniejszą rolę Kornelka. Pojawia się tylko przy outro, gdy ratuje Reksia i Kretesa. Potem widzimy go z innymi postaciami przy napisach końcowych. I to już wszystko w tym materiale. Mam nadzieję, że się podobał. Zapraszam także do moich innych filmów na tym kanale. Do zobaczenia.